Jeżeli chodzi o udział w finansowaniu funduszy, wykorzystania funduszy europejskich w tym finansowaniu pomostowym, no to liczymy na taki udział gdzieś w okolicach 40%, może troszeczkę powyżej udziału w rynku, czyli trochę więcej niż zwykle mamy w rynku agro, no ale to też tak przywykliśmy do tego, że jeżeli chodzi o produkty inwestycyjne związane z Unią Europejską, to mamy taki udział między 35 a 45%. Celujemy w tą górną część nawiasu, czyli około 40 paru procent. Natomiast jeżeli chodzi o eksport na rynki trzecie, czyli nieunijne, no to spodziewamy się tutaj znacznego wzrostu. To jest związane z tym, że po połączeniu z BNP Paribas bank zyskał kompletnie nowe, zupełnie nowa jakość, jeżeli chodzi o możliwości wspierania polskich przedsiębiorców. No, głównie dlatego, że po prostu nasz partner strategiczny ma tam banki albo oddziały i to daje zupełnie nowe możliwości. Prawdę mówiąc, takie wyszacowanie w procentach jest bardzo trudne. Tego nie wiadomo, bo to za każdym razem jest to po prostu w ślad za klientem, za kontraktem, ale naprawdę spodziewam się, że to mogą być bardzo duże wartości.
Czy coś oprócz embarga będzie wpływało negatywnie na eksport?
Na eksport żywności tak dużego wpływu nie będzie miało embargo, bo ono ma raczej taki charakter symboliczny. Dużo większy wpływ będzie miało ubożenie społeczeństw rosyjskiego, ukraińskiego i w ogóle wschodnich. Trzeba pamiętać, że rubel i tamtejsze waluty zdewaluowały się już o ponad 25%, co oznacza, że nasza żywność jest 25-30% i więcej droższa na tamtych rynkach. I to jest dużo większy problem niż jakiekolwiek bariery takie, powiedziałbym, polityczne czy administracyjne, bo po prostu ludzi, którzy kupowali polską żywność, powoli nie stać na to, żeby ją kupić po raz kolejny.
Jaki jest potencjał tego rynku i takich rynków wschodnich, o których Pan mówił, Chiny i tak dalej? Jaki będzie udział banków w finansowaniu eksportu właśnie na wschód?
No to jest takie pytanie za $1 000 000. Jeżeli chodzi o udział, odpowiem etapami. Jeżeli chodzi o udział w finansowaniu funduszy, wykorzystania funduszy europejskich w tym finansowaniu pomostowym, no to liczymy na taki udział gdzieś w okolicach 40%, może troszeczkę powyżej udziału w rynku, czyli trochę więcej niż zwykle mamy w rynku agro, no ale to też tak przywykliśmy do tego, że jeżeli chodzi o produkty inwestycyjne związane z Unią Europejską, to mamy taki udział między 35 a 45%. Celujemy w tą górną część nawiasu, czyli około 40 paru procent. Natomiast jeżeli chodzi o Eksport na rynki trzecie, czyli nieunijne, no to spodziewamy się tutaj znacznego wzrostu. To jest związane z tym, że po połączeniu z BNP Paribas bank zyskał kompletnie nowe, zupełnie nowa jakość, jeżeli chodzi o możliwości wspierania polskich przedsiębiorców. No, głównie dlatego, że po prostu nasz partner strategiczny ma tam banki albo oddziały i to daje zupełnie nowe możliwości. Prawdę mówiąc, takie wyszacowanie w procentach jest bardzo trudne. Tego nie wiadomo, bo to za każdym razem jest to po prostu w ślad za klientem, za kontraktem, ale naprawdę spodziewam się, że to mogą być bardzo duże wartości.
Czy coś oprócz embarga będzie wpływało negatywnie na eksport żywności i tym samym udział w finansowaniu państwa?
Na eksport żywności tak dużego wpływu nie będzie miało embargo, bo ono ma raczej taki charakter symboliczny. Dużo większy wpływ będzie miało ubożenie społeczeństw rosyjskiego, ukraińskiego i w ogóle wschodnich. Trzeba pamiętać, że rubel i tamtejsze waluty zdewaluowały się już o ponad 25%, co oznacza, że nasza żywność jest 25-30% i więcej droższa na tamtych rynkach. I to jest dużo większy problem niż jakiekolwiek bariery takie, powiedziałbym, polityczne czy administracyjne, bo po prostu ludzi, którzy kupowali polską żywność, powoli nie stać na to, żeby ją kupić po raz kolejny.